Cud Eucharystyczny we Francji. W tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym roku Paryż przeżył wspaniały cud eucharystyczny. Pewna kobieta zmuszona była dać w zastaw swą najcenniejszą rzecz, suknię, by zdobyć trochę pieniędzy na utrzymanie. Gdy zbliżała się niedziela wielkanocna, kobieta pragnęła choć na jeden dzień ubrać się w swą suknię. Właściciel lombardu, nie będąc chrześcijaninem, nie zgodził się wszakże wypożyczyć sukni bez pieniężnego zastawu. Będąc jednak ciekawym, co chrześcijanie przyjmują podczas Komunii Świętej, zaproponował zwrot sukni w zamian za konsekrowaną hostię. Biedna kobieta przystała na tę straszną propozycję. Wyjęła z ust przyjętą Komunię Świętą i zaniosła innowiercy. Tenże człowiek umieścił hostię na stole. W obecności całej rodziny wyjął scyzoryk i kilkakrotnie zagłębił ostrze w ciało pańskie. Natychmiast z hostii buchnęły strugi krwi, opryskując jego żonę i dzieci. Zaszokowany tym widokiem złoczyńca cisnął hostię do kominka, lecz zawisła ona w płomieniach, nie doznając najmniejszego uszczerbku. Ogarnięty przerażeniem wydobył hostię z ognia i wrzucił do garnka z gotującą wodą. Woda natychmiast zrobiła się czerwona i wylewając się z garnka na podłogę, strumieniem wypłynęła na ulicę. Przechodnie zauważyli krwawy strumień i jedna z kobiet weszła do domu innowiercy sprawdzić, co było jego przyczyną. Tam doznała cudownej wizji. Obok garnka ujrzała Zbawiciela. Wizja trwała tylko chwilę i zaraz potem dostrzegła w tym miejscu unoszącą się w powietrzu hostię, która powoli zaczęła opadać. Chwyciła w ręce wazę i pozwoliła, by w niej spoczęła hostia. Z wielką czcią odniosła ją do kościoła. Przez długie lata cudowna hostia odbierała w tym kościele należną cześć i honor, szczególnie uroczyście w dniu święta Bożego Ciała. Innowierca był tak przerażony widokiem zakrwawionej wody, że ukrył się w jamie na węgiel. Jednakże w krótkim czasie został ujęty i ukarany za świętokradztwo.
Król Filip czwarty, a także biskup Paryża dowiedzieli się o tym cudownym wydarzeniu i w miejsce domu wybudowano kaplicę. Na miejscu kaplicy powstał wkrótce kościół, znany pod wieloma nazwami. Dom, gdzie Bóg był gotowany, Kościół Gotowanego Zbawiciela, Cudowna Kaplica, aż w końcu jako Kościół Świętego Franciszka i Świątynia Braci Miłosierdzia.